Do odkrycia. Ten jest wyjątkowy i pełen szyku. Nasze historie opowiadane na żywo i w internecie. Wow, co za ekipa! Littlest Pet Shop, teraz także na Roblox.
Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można mu ufać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od razu, gdy boli?
No jasne, ma dopasowaną dawkę ketoprofenu.
Jasne, że Ketonal Active działa na zwykłe bóle głowy, pleców i menstruacyjne, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i jest bez recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek na zwykły ból? Ketonal. No jasne.
Malaria, szkorbut, jad węża. Cytrynom od dawna przypisywano uzdrawiające moce. Ale i dziś są miejsca, w których ów owoc to zdrowa dawka cudownie słodkiego życia.
Nawet Robert Makłowicz może się skwasić.
Ale ty ciesz się Dolce Vita. Otwórz konto w Credit Agricole, zyskaj nawet 777 zł słodkiej premii i darmową naprawę telefonu. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Chcę ci coś powiedzieć.
Coś chcę ci powiedzieć szybko. Chcę ci powiedzieć coś. Da, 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 pa, pa.
Uwielbiam twoje... Ja cię kocham, kocham cię.
Lubię dłonie i ręce. Lubię twarz.
I nawet gdy czasem próbuję coś ukryć, ty wiesz lepiej.
Dziękuję ci, ciałko, bardzo za to, że mogę czuć.
I wiesz co? Jesteś moim domem. Kocham.
W Agacie nowa gazetka z wielkimi rabatami. Na przykład ta sofa 41% taniej, ten komplet garnków 50% taniej, a tysiące innych dodatków w super promocji. Rabat 50% na drugi produkt, albo wow, aż 90% na trzeci produkt.
Luzik, znajdź w okolicy przyjazną zwierzętom włoską restaurację z ogródkiem i wyślij wiadomość do Łukasza.
Mama.
A jutro już nie będą musieli. Dzisiaj ostatni dzień.
Kup najnowszy smartfon z serii Galaxy S25 i zyskaj do 2500 zł zwrotu za obecny smartfon od organizatora programu Odkup.
Jutro rodzice będą Wiesz? Chodzimy do Prawda?
Aż 30 rat 0%, RRSO 0%.
Jeszcze będziemy dzisiaj do babci?
Szczegóły, w tym regulaminy promocji w sklepach i na euro.com.pl.
Jest bardzo kochana. Jest bardzo mądra, wiesz?
Dlaczego warto kupować na Vinted? Bo dzieci rosną i rosną.
Bo tak dużo rozumie już teraz, bo dzieci są mięśnie.
Wciąż się zmieniają i dalej rosną.
Bo nie umiem takim
Trudno za nimi nadążyć. Kupując z drugiej ręki na Vinted, oszczędzasz na świetnej jakości ubraniach, zabawkach i nie tylko.
Lubię wolę. Zawsze tak? Tylko ostrożnie, dobra?
Coś w twoim stylu? Kup to na Vinted. Pobierz aplikację.
Ibuprom Max Sprint uderza w ból swoją maksymalną szybkością.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy budzisz się niewyspany, cały potencjał, który w tobie drzemie, drzemie przez resztę dnia. Dlatego jest Sentino. Lek na sen z przebadaną klinicznie substancją. Nie uzależnia. Działa w ciągu 30 minut. Jedna tabletka to nawet 8 godzin snu. A dobry sen to regeneracja, energia i dobry nastrój.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sentino, bo najlepszy ty to wyspany ty.
Czyli to jest ta biała godzina, na którą oszczędzałeś dla mnie, synku?
Paryż cię nie zachwycił, co?
Paryż nie bardzo, ale ty.
Oszczędzajmy na białą godzinę, czyli na to, co chcemy, żeby się wydarzyło. Teraz do 7% na koncie oszczędnościowym. ING, twój asystent w oszczędzaniu.
Wierzysz? Zamki buduje się z kamieni i piachu, a nie z gumy i powietrza.
Ten można. W dodatku da się po nim skakać.
Zgadza się! Można skakać! Na piracką moją duszę! Ja się z wami zgodzić muszę!
Tu mówisz o Jasia?